Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku, który mam nadzieję, że już nie będzie próbą mikrofonu. Tak, mam nowy mikrofon. Się okazało, że musiałem kupić nowy.
Right.
Całe, całe słuchawki mi się spiększyły.
Take that. You mean Tridents? I said mutant monkeys. And I mean mutant monkeys. I'm not some damn scientist, and I'm not gonna start talking like one.
Nie będę z nimi, z nimi gadał. To są ci panowie, których rozwaliłem na końcu ostatniego odcinka. Postanowiłem użyć pistoletu, który jest wyraźnie dyskryminowany przeze mnie. Eee... Dobra, te beczki jak się puści, to one zabijają. Dlatego nie warto stać im na drodze. A tam idzie jakiś nowy pan. O nie, beczka na mnie jedzie, prosto na mnie. Naprawdę są dość zabójcze te beczki. O kurcze. To był zgon z, z efektownym backflipem na końcu. E, dobra, kupiłem mikrofon, proszę Państwa, żeby tak już być z detalami na bieżąco, żeby Was poinformować. Mam nadzieję, że nie jest, nie jest, nie ma, nie, że ustawienie dźwięku jest dobre. Gdyż nie wiem tego, jak zrobiłem próbę mikrofonu, to było trochę za głośno, więc, znaczy gra była trochę za głośno, więc wziąłem ją troszkę, ściszyłem. Co, siedzimy, opalamy się, tak? Kurczę, dostałem w kolanko i teraz w kolanko, nie wiem, człowieku, wiesz co, masz zapalenie pęcherza, sikasz krwią. <coughs> Powinieneś iść z tym do lekarza. To źle wygląda. Eee, tak, mam nadzieję, że, jest, do, że dobrze mnie słychać. To jest zwykły mikrofon. Tamten to był taki w zestawie słuchawkowym. Ale postanowiłem... Ała, ała, ała.
Beautiful. That should do nicely.
Kurczę, niepotrzebnie tą apteczkę wziąłem. Dobra, nieważne. O, jeszcze save game. To miłe, lubię. <clears throat> E, tamten był w zestawie słuchawkowym, ale zauważyłem, że robił przebicia. Zobaczcie, teraz zobaczycie ciekawe użycie kamieni. Tam stoi koleś z rakietnicą. Tak, ten baran strzela do kamieni. I trzeba powiedzieć, że jest w tym niezły. Nawet niezły jest. Nie wiem, kurczę, strasznie głośno wszystko. I jeszcze żyje. Wiesz co, na wszelki wypadek wrzuciłem mu tam co innego.
Zszedł? Chyba zszedł i nawet wyleciał przez okno. Tak. Oż ty, oż ty, a ty skąd tu się wziąłeś? Jak on to robi? Rzuca granatem i jednocześnie strzela. Tak, a ten koleś, co tam leży, to prawdopodobnie właśnie stąd wyleciał z wieży. Bardzo przyjemnie. Eee, wchodzimy, gdyż jest cudownie. Tak. Eee, to już wiecie, że ten odcinek nagrywam po raz drugi. Eee, coś trzeba stąd wyrzucić. Bo rakietnicę teraz sobie wezmę. Um, a, a, ciężko się zdecydować, kurde, chyba pistolet jednak jest najmniej... Najmniej... Jaki? Użyteczny. Ostatnio jak nagrywałem mój nieudany odcinek, to pomyślałem sobie, że może warto trzymać ten pistolet po prostu dla jaj. Żeby nasza gra była jak najbardziej jajcarska. O, snajper, masz rakietę. O człowieku, żeś poleciał normalnie, Małysz mógłby ci pozazdrościć. Dobra, strzelają do mnie gęsto. A ty dostaniesz tym. Um, jeszcze tam będą jacyś panowie, którzy również strzelają, ale pamiętacie, im większy zoom, tym trudniej trafić, a amunicja tu jest na wagę złota. Dobra. Dobrze ich lornetką poobserwować, dzięki temu są na radarze później. Dobrze. Dobra, idziemy. Idziemy do nich. Już czas na rzetelną pracę. Proszę Państwa, nie ma co się obijać. Rzetelnie trzeba strzelać, prawda, bez, bez tam bez tam narzekania, że, że zmęczony jestem, że mnie coś tam palec na spuście trochę swędzi, boli, trochę może opuchnięty, wiecie, od tego ciągłego naciskania tego spustu, że już ra ramię troszkę takie skopane przez karabin, no nie ma co narzekać. <clears throat> Nie ma co narzekać, trzeba rzetelnie strzelać, jeden po drugim, prawda, przeciwników eliminować. E, dobra, no to ja już ten odcinek nagrałem, ja już tutaj szedłem, tylko kurczę się później okazało, że mój mikrofon już był, że tak powiem, jakby to powiedzieć, no w zaświatach mikrofonowych, w zaświatach sprzętu A G D. <laughs> Nie wiem, jakby to jeszcze komicznie można było ująć.
No w każdym bądź razie musiałem, nag- właśnie nagrywam to drugi raz. Auć, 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 oż ty, oż ty. Dobra, i tu jest jeszcze jeden jakiś, kurde, heros. Prawdopodobnie jest tu na murach, które teraz będziemy wysadzać w powietrze. Zasalutował na koniec ku chwale ojczyzny. Hoj! Nie wiedziałem, że najemnicy mają jakieś uczucia patriotyczne, ale dobrze, dobrze. Ja tam jestem tolerancyjny. Se bądź. O, dobra. Tam dwóch gości.
I could tell you, but it's more fun to make you wonder.
Dwóch gości usłyszałem, jeden żyje jeszcze. I jest tu. Dobra, i leci helikopter. O, jeszcze tam ktoś jest. Najgorszy będzie ten helikopter. No kurczę. Już mi nie idzie to strzelanie, no. Jak ja nie lubię, jak mi nie idzie strzelanie. No chyba, chyba już. Dobra, i tu jest jeszcze jakiś... Jakiś człeczyna. Na murze, na murze jest, tak. I jeszcze tam ktoś jest. Nie wiem, czy to ten sam. Tylko go nie dobiłem, a się wkurzył jednak. Dobra, już po gościu. Tu. O, ale do mnie strzelają ciągle, no. Masz. Się butem nakrył. Tu snajpereczka. Tu w poprzednim odcinku, tu gdzieś strzelałem do tego snajpera właśnie. Z dołu. <clears throat> No i cóż, wchodzimy do bunkra. Na chwilę się pożegnamy z naszym pięknym dżunglowym światem. Lecz nic to. Jeszcze nasza dżungla nieraz do nas powróci, a w zasadzie my do dżungli. Tylko trzymam kciuki bardzo mocno, a że mnie dobrze słychać, lepiej niż grę. Nie lubię gadać w przestrzeń, co mi się zdarzyło ostatnio. Dobra, witamy w bunkrze.
Będzie wesoło, sympatycznie i w ogóle wspaniale będzie. To ja sobie zjem w tym czasie wafelka, wiecie co? Jestem fanem wafli, zwłaszcza takich czekoladowatych. Dobra, powiem wam jeszcze coś, co może zabrzeć, zabrzmieć jak żart. Ja już chyba kiedyś coś takiego mówiłem. Kupiłem mikrofon zwykły, taki biurkowy. Yy, i ma napisane na podstawce Take Me. To jest drugi mikrofon tego typu, który kupiłem i właśnie ta jego nazwa Take Me jest <laughs> po prostu rozbrajająca. Może w podświadomie właśnie dlatego go wybrałem w sklepie. I wcale nie dlatego, że kosztował dziesięć złotych.
I hacked into the secure channels, and it looks like Valerie is being transferred to a chopper.
Oh, man.
They must be taking her to Pagao or Yucatan. You'll have to make it through this bunker to get to the landing strip. The problem is, everybody knows you're coming.
Mhm.
Right now, I'm so pissed off it doesn't matter if they know it or